Witajcie kochani, dzisiaj chcę Wam pokazać coś, co zrobiłam na chrzciny. Zazwyczaj robię albumy, ale tym razem została zamówiona kartka. Kartka inspirowana albumem roczkowym, właśnie który robiłam kiedyś na chrzest. Tutaj był taki, na okładce był króliczek z Lemoncraftu. Zobaczcie sobie, jeśli jeszcze nie widzieliście. No i to był must have, ale ponieważ z tamtego albumu, z tamtych papierów, znaczy z tamtego albumu zostało mi niewiele papierów, no to musiałam się posiłkować innymi. Tutaj to jest jeszcze, to są papiery z Lemoncrafta, ale tutaj ten papier niebieski, jakimś cudem mi się udało go kolorystycznie w miarę dopasować. On jest z Action, z jakiegoś tam bloczka, także miałam farta. No i jest, jest króliczek w koszyczku. Przy okazji <laughs> właśnie wykorzystałam swoje nowe wykrojniki kupione w Action. To jest moje sumienie jest czyste, bo, <laughs> bo udało mi się ich użyć, więc nie jest taki bezsensowny zakup. No i widzicie, że w środku balonika mamy shaker boxa z gwiazdkami, serduszkami i, i jeszcze są takie cekiny przezroczyste. No i, no i tak to się to prezentuje. Do tego pudełeczko, też w chmurki niebieskie. No i na, na zewnętrznej, na tej pokrywce stwierdziłam, że będzie super wyglądać, jeżeli zrobię tutaj okienko. Nie będzie to taka cała jednolita pokrywka. No i dzięki temu, że mamy okienko, no to jeszcze dorobiłam chmurki, także, tak żeby się razem z kartką wyglądało to jak, jak całość. No i to tyle na dzisiaj. <laughs> Dzięki Wam za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Pa!